Przebudziłem się z koszmaru i w koszmarze mózg próbował rozsadzić mi głowę.
Max Payne. Masz fajne nazwisko.
A zabójca się uśmiechał.
Miło cię poznać. Jestem Franki Pałka Niagara.
Niagara? Bo gdy płaczesz, to wylewasz wodospad łez? On miał kij baseballowy, a ja byłem związany. Wkurzanie go było świetnym pomysłem.
Śmiech to zdrowie. Spójrz choćby na mnie. Uwielbiam kreskówki. Przemoc w kreskówkach to fascynująca sprawa. No, odpocznijmy chwilę, muszę się odlać i strzelić piwko w barze. Ale nie martw się, na pewno wrócę. A potem się policzymy.
Za przyjemności trzeba płacić, draniu. Wytoczył się z pomieszczenia, zamykając drzwi na klucz. Wszyscy popełniają błędy. Mój nie polegał na wkurzeniu zbira z pałką. I tak by mnie obił. Błędem było to, że zaufałem dziewczynie z bronią. Bezmyślnie uwziąłem się na pierwszego lepszego wrednego typa, jakiego znalazłem, a powinienem zainteresować się kimś wyżej, głową rodziny Punchinello. Jakoś nie mogłem wściekać się na Monę. Chyba miałem słabość do ładnych buzi. Ale gdy ktoś traktuje twoją głowę kijem bejsbolowym, to trudno jest nie chować urazy. Zaciągnęli mnie do piwnic hotelu Jacka Lupino. Skopali mnie i pobili. Czułem się jak to krzesło, które właśnie połamałem. Miałem tylko kij Niagary, pomazany moją własną krwią.
Okej. <clears throat> Cześć, mam nadzieję, że wszystko...
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Na wstępie powiem, że cholernie dawno nie nagrywałem, więc mogłem wyjść troszeczkę z sprawy. Znaczy wiecie, dla was to może jest niedawno, że niedawno wypuściłem filmik, ale nadal uważam, że moje nagrywanie troszeczkę mogło się pogorszyć w tym czasie. O! Giń! Dobra, digla mam. Fuck! Ajajaj, widzicie? Tak to jest. No, więc komentarz może nie być najlepszy, ale cóż. Chcę po prostu już, wiecie, jak to mówią, move on with your life i ogólnie z let's playami. A przy okazji, czemu nie? Skoro mam tak jakby, mam możliwość...
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans.
Kurwa. <laughs> Ale chamstwo.
Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Jeżeli mam możliwość nagrywania, to czemu nie ponagrywać, co nie? Jezu, bullet time. Kompletnie zapomniałem tę grę. Wiem, że ostatnio wyszliśmy ze snu i teraz jesteśmy w takim właśnie miejscu. Ja nie wiem za bardzo, co ja muszę zrobić. Ja chyba muszę tych dwóch z tyłu zabić na początku, żeby później tych, tamtego zabić. Mam nadzieję, że oni zaraz przyjdą. A, w ogóle mam mało życia. Zacznijmy od tego. Ta spoko. Super. To będzie ciężkie.
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Fuck! To będzie irytująca sekwencja.
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Fuck, o, już wiem, jak to zrobić. Jeżeli tamtych po prawo, tamtych na prawo się najpierw uda.
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Oh shit, nigga! Co, kurwa, nikt nie ma takiego refleksu.
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans.
Ale
Musiałem pobawić się z nimi w...
znienawidzicie się za ten filmik.
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans.
Oh shit.
Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Okej, spróbujmy coś innego zrobić. Fuck, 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 fuck! Oh shit. Nie ma mamo, nie ma mamo. Oh, <laughs> fuck, nie bijcie mnie, nie bijcie. Oh, <laughs> fuck! Patrzcie, ile ich tam jest. Fuck! <laughs> Oh god. Oh fuck, ilu ich tam jest.
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans.
God damn it. A to było straszne.
Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Okej, dobra, <laughs> wracając do tematu. No to tak, co pierwsze, o czym chciałem powiedzieć. Szkoła się zaczęła. Najważniejsze. No niestety. Teraz będę miał bardzo duży zapierdzie. Z racji tego, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale jestem w klasie maturalnej. Więc to tak jakby warunkuje to, że będę miał mało czasu. Okej, dawaj, dawaj, dawaj mi to, szybko. Okej. Teraz zobaczmy, sprawdźmy, czy to działa. Fuck, prawie, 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 prawie mi wyszło.
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans.
Dla zainteresowanych
Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Będę zdawał historię, angielski, polski. A moim kierunkiem wymarzonym będzie psychologia. Nie wiem, czy warszawska, nie wiem, czy lubelska, bo tak się zastanawiam nad Lublinem i Warszawą. Jeszcze kiedyś, jeszcze niedawno miałem taki pomysł, żeby to był... O Jezu. Żeby to był Wrocław, wiecie, ale
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
jednak do Wrocławia mam za daleko. Wiecie co, może już jak przejdę tą sekwencję, to po prostu wznowię nagrywanie. Okej, chyba już doszedłem do tego miejsca, do którego musiałem dojść. Przepraszam was za tamto, co właściwie było, bo naprawdę nie wiedziałem, jak to przejść. Okazało się, że trzeba się skradać. Na początku widzieliście, tam przychodził jeden gość. Znaczy tam na początku była grupka taka, przychodził jeden gość i później dwóch gości za nim szło. I za tymi dwoma gośćmi trzeba było iść. Teraz mamy śrutówkę, więc powinno pójść. Dobra, never mind. W każdym razie teraz już jest w miarę dobrze. Okej. No. Tylko nadal mamy mało życia, co mnie martwi dosyć. W każdym razie, po pierwsze, mam nadzieję, że gra naprawdę nie jest za głośno. Chodź tu. Fuck. Wiecie co, to mi się kojarzy z Max Payne'em dwójką, ten... Fuck! <laughs> What the fuck? Ała! No dobra, na twarz. Od razu. Fuck, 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 fuck. Ale on zeza. Dobra. W każdym razie pierwsze, co chciałem powiedzieć, to teraz chyba tak się zastanawiałem, czy nie trzymać filmików trochę dłuższych. Takich, wiecie, 20-minutowych albo 15. Z racji tego, że dużo osób narzeka, że te filmiki są krótkie. A widzicie, jak widzę sam dużo ginę, to też lepiej by było robić filmiki dłuższe i więcej zawierać w nich. Poza tym teraz mam dysk, to mogę sobie na to pozwolić, nie?
Tak, i teraz tak myślę, że będą te filmiki dłuższe. Więc będzie mogło, może być fikuśnie. Dwie beretty, dobra. Dwie berety są dobre na bullet time'a, tak zauważyłem w ogóle. I tak myślę, że póki co Mount & Blade projekt sobie zawieszam. Próbowałem znaleźć spolszczenie, a granie bez spolszczenia jest dosyć ciężkie. Więc zawieszam póki co projekt Mount & Blade i póki co skupię się na let's playu z Maxa Payne'a. Oczywiście Meet the Random też będzie, ale tak jakby nagrywanie Meet the Random to jest po pierwsze o wiele dłużej mi zajmuje, więc one się będą bardzo, ale to bardzo rzadko pojawiały. A LoLa w ogóle nie będę nagrywać z racji tego, że po prostu nie gram w niego. Jeżeli nagram i nagram jakiś fajny filmik, bo ostatnio zawsze jak gram, to nagrywam frapsem, to wtedy wypuszczę coś. Jeżeli chodzi o Mount & Blade, jak... Jezu! Się zbugowało, Do cholery. O, znowu chodzi ciągle w jedną stronę. Ja nie trzymam teraz klawiatury, naprawdę. Dobra, zgiń. Tak i... No i to wszystko chyba. Więc póki co będę nagrywać tylko Maxa Payne'a. I mam do was pytanie takie. Czy chcielibyście się, żebym zajął się... No enter. What the fuck? Czekajcie chwilę. Okej, jestem z powrotem. Czy chcielibyście, żebym zajął się tak jakby drobnymi recenzjami, pierwszymi wrażeniami, czy czymś takim? Bo chciałbym od czasu do czasu zrobić krótki filmik z jakiejś gry, nie wiem, może niezależnej, może jakiejś takiej ten, może flaszówki. Taki, żeby po prostu wypuścić coś fajnego. Z racji tego, że po prostu często gram w gry, a nie nagrywam ich, nie nagrywam let's play, ale chciałbym nagrać z nich chociaż jeden krótki materiał. Na przykład chciałbym nagrać materiał z Frozen Synapse, taki krótki, żeby... Wiem, że dużo ich jest na sieci, wiem, że sporo youtuberów zrobiło już z tego materiał. Tutaj nic nie ma przypadkiem? Nie ma. Ale mimo wszystko chciałbym, nawet jeżeli nie tłumaczyć już gry, bo wiadomo mniej więcej o co chodzi w tej grze, to zrobić z niej krótki gameplay z komentarzem. Co wy o tym sądzicie? Czy chcielibyście zobaczyć coś takiego? Bo jak wiecie, ja jestem graczem, gram w dużo gier i tak chciałbym jakoś się przetestować na tym gruncie jako, nie wiem, jako taki recenzent albo coś w tym stylu, chociaż to nie będą nigdy recenzje. Jestem szkołą akurat moja szkoła growa to jest
Sprawy miały się coraz gorzej.
szkoła Total Biscuita, takiego pana. A on, robiąc swoje filmiki, chociaż mówi wszystko o grze i wszystko jest prawdziwe, nigdy nie nazywa tego swoimi recenzjami, z racji czego? Dlatego, że nie przeszedł całej gry. Poza tym recenzja powinna być, tak jakby powinna spełniać dwie Czekajcie.
Niebiescy przyjechali i odjechali. Pomazali podłogi kredą, a drzwi okleili żółtą taśmą. Gliniarze, którzy mieli pilnować tego miejsca, zostali zabici. Franki, jego chłopcy i ja mieliśmy hotel tylko dla siebie.
Jak już mówiłem, recenzja powinna być jak najbliżej obiektywności, czyli powinna być uwzględniać tak dużo czynników, żeby była recenzją pełnowartościową, że to jest po prostu rzadko wykonalne. Znaczy, jakby to powiedzieć, w moim odczuciu zawsze recenzja będzie subiektywna, a robienie subiektywnej recenzji jest dla mnie troszeczkę mi się z celem. Jeżeli ktoś chciałby być naprawdę wartościowym recenzentem, powinien uwzględnić o wiele więcej czynników.
Bez jaj, daj spokój, nie żartuj. Szalona wiedźma. Szkoda, że jej nie słyszałeś, ale był wrzask, jak ją chłopcy dorwali, gdy próbowała rozwalić szefa. Oj, to kiepsko. Trójce? To gorsze od tego, co Franki robi z tą małpą na dole. Długo będzie umierać.
Mięśniak przy telefonie mówił o Monie. Trójca Punchinello nie była dobrą nowiną.
Okej, gincie. Dwa i nie gramy, jedziemy, chłopaki. No, i już żeby dłużej nie plątać, bo wiem, że zaraz coś mi znowu przerwie moją myśl, a ta myśl już jest pełna i niepełna i chaotyczna, więc <laughs> przestanę mówić o recenzjach. Po prostu to będą...
Kolejny dowód na to, że Punchinello mnie nie lubił.
Działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
To po prostu będzie, wiecie, opinie na temat gier.
Zagrożenie. Policja.
Okej, tutaj.
Działania. Czy
Zobaczmy, co tutaj jest.
Ustalono, że wszystkie ofiary znalezione na terenie klubu Ragnarok to znani przestępcy, z których wielu miało we krwi znaczne ilości walkirii. Wiarygodne źródła twierdzą, że wśród zabitych jest także Max Payne, choć nie odnaleziono jeszcze jego ciała.
Wiarygodne źródła, czyli ktoś uznał, że ma mnie mafia i nie chciał, aby policja nadal węszyła. Dostaliby potem ciało w stanie ledwie umożliwiającym identyfikację i sprawa zostałaby zamknięta. Don Punchinello mógł być tym wiarygodnym źródłem informacji, tyle tylko, że miał nieaktualne informacje. Nie wystarczyło mu, że mnie wrobił. Chciał mnie jeszcze zabić. Było to dla niego tak ważne, że zostawił Frankiemu instrukcję na piśmie.
Max Payne musi zdechnąć jak pies za problemy, których narobił. Franki, wierzę, że zajmiesz się tą sprawą z należytą starannością.
Bardzo mi się podoba voice acting Don Punchinello, naprawdę dobry jest. Czekajcie, quick save. O, tak, więc o tym już powiedziałem, spytałem się was, czy chcielibyście to zobaczyć.
Hotelowy bar był ostatnio dość popularny. Zgodnie z zapowiedzią Frankie popijał tam piwo.
Jezu, jakim cudem się wydostałeś?
Znudziło mi się czekanie. Pomyślałem, że równie dobrze możemy dokończyć sprawę tutaj.
Dobrze, że przynajmniej odskoczyłem na bok, byłem na tyle mądry. A, widziałem, kurczę, ale jednak dziabnął mnie. Zobaczmy, co tutaj jest przynajmniej. A tutaj nie ma nic. Ale jebnę im granatę. Jest strasznie muzyka głośno gra. What the fuck? Strzela przez ścianę. O fuck! Ej, skąd on? What the fuck? O, zmartwychwstał. To ten ziomek, którego obciągali. Dla którego laska obciągała pałę. Okej, to szybko trzeba ominąć.
Hotelowy bar.
Okej, teraz szybko rzucamy granaty. Raz, dwa. A, tutaj jesteś. A, tutaj, misiu, kurczę. A czemu? A, bo srałeś. Dobra. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna. Gin, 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 gin. On chyba już zginął. Fuck, dobra, uleczmy się. Jednak korzystanie z bullet time'a ma swoje zalety. Tylko kurczę. Akurat mam takiego cela. Fuck! Mogłem z quick save'nąć. Dobra, żebyś ty, misiu, później mi nie tego się nie wbił tutaj. Fajne bokserki, tak by the way. <laughs> I rozciągliwe spodnie, patrzę. Dobra. Na początku. Okej. No i weźmiejmy dygla. Dobra, to omińmy. Tutaj damy quick save. Quick save! For fuck's sake. Chyba quick save'nęło. Czemu nie mogę go trafić, for fuck's sake? Patrzcie, ile on mi... Ale damage'a mi wsadza. Kurczę, nieśmiertelny kolejny. Ej, no what the fuck?
Okej, dobra, to czekajcie, poradzę sobie z nimi troszeczkę. I zaraz wracam. To było pro oczywiście. Haha, baby. Okej, trzeba tego na dystans załatwić najlepiej. O, ładnie. No, a jeszcze ten mi został. Niga. Niga. Kurwa! Nigara. Nie denerwuj mnie. Czekajcie, tego trzeba zdjąć na dystans. Okej. Dostał heada. I teraz ten jest po lewej, dobra. Wbijemy się tam. Kto szybciej strzela? Fuck! Kurczę. No chodź tu, misiu. No kurde! Ale upierdliwe to jest. Dobra, minęło już mniej więcej 15 minut, więc tutaj robię quick save. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, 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 pa.